Cześć, witajcie. Audi Q osiem, twardy zawodnik, bardzo zniszczony lakier po wielu, e, z wieloma defektami, pewnie po jakichś automatycznych myjniach, tego typu rzeczach. E, zobaczycie w kilku przebitkach, w jakim stanie jest aktualnie lakier. Jak widać, lekka zmiana jest. E, tutaj jeszcze będzie jeden taki etap podbijający głębiej, oczywiście finalne zabezpieczenie powłoką, natomiast na pierwszy rzut oka już widać, że zmiana jest olbrzymia. No i witamy Was bezpośrednio przed wydaniem. Jak widzieliście na przebitkach, auto wymagało sporo pracy, także lakier przeszedł, e, korektę wieloetapową wraz z zabezpieczeniem powłoką grafenową. Na froncie mamy zabezpieczone reflektory folią ochronną w wariancie, e, z lekkim przyciemnieniem. Mamy wymieniony emblemat na czarny. Również tutaj na klapie bagażnika emblemat Audi oraz Q osiem zostało również wymienione na wersję czarną. Idąc dalej, mamy wnętrze, które zostało kompleksowo wyczyszczone, czyli skóry wyczyszczone, zaimpregnowane. No i tutaj z przodu mamy wszystkie dekory piano black, tunel, wyświetlacze zabezpieczone foliami ochronnymi.